Cześć widzowie. No, dzisiaj was oprowadzę po Feliwowicach. Tu takie miasto. Będzie więcej odcinków oczywiście. No, dajcie lajka i suba, wpadajcie na kanał Boniego, na grupę Discord. No i to chyba tyle. A więc możemy zacząć od tu Gen Z. No, trochę tu się stało. No ale nic ciekawego nie mam do powiedzenia o tym. Tu jest SpongeBob przez Boniego zbudowany. No, tu też kilo Boniego. Hmm. To jest taki pilar i latające drzewko. No, to jest supermarket Boniego. Nether, portal do Netheru, ale to później zobaczycie. Tu było świąteczne drzewko, ale je trzeba zniszczyć. To już później zrobię. Sklep trochę myśli. Moja biblioteka. Dobra. Tu jest kolejny Amogus Boniego, sąd. Tu jest ten. To jest taki aquapark do Kamisi. Do tego nawet się nie zbliżamy. <laughs> Dobra. Tu jest mój wieżowiec. Moje pieski. I ten. I tu jest mój kit shop. Zawartości kitów tam są, ale jest trochę tu ich. Oczywiście jestem tu najbogatszy na tym świecie. Tu jest mój apartament. Będę budować. Tu jest mój stickman. Tu jest mój pixel art. Ten bank Boniego. Tu basen kiedyś był, ale już nie ma. Policja. Nic ciekawego. Ten. Mamy tu taki domek starego gracza. No, tutaj jest, jest ten magazyn sklepowy Boniego. Tu jest ten arena bity, ten boksowa. Dobra. Lecimy w zasady. To jest mój kantorek, bo kiedyś sobie coś robiłem. Tu jest taka mapka. O, dużo się zmieniło. Nie ma na przykład tu banku tego. Takiej dziury. Więc tego, no, będzie trzeba ją zedytować, bo to już jest o wiele inaczej wygląda. No, tu jest dom Boniego. To był już dom, ale wyparował. <laughs> Nie no, jak wyparował to nie. A tu mamy ten drzewo na drzewie, na drzewie to Kamisi. Drzewo, na, czekaj, gdzie tu jest jeszcze? Drzewo na drzewie, na drzewie Boniego.
Czekaj, co? A tu jest Boniego, tu jest to komisji. Tu coś nagrywaliśmy kiedyś Boniem, ale nie wyszło, bo bez dźwięku. Tu są te wszystkie rzeczy. O, tu, tu ten miejsce do płacenia za, za mieszkania. Tu jest szkoła niedokończona, mój własny escape room. E, szpital. Tutaj mamy mój dom, ale go będę na pewno już zmieniać. Mi się wydaje, że w Overworldzie to wszystko. No. Dobra, to lecimy. Tak o. Dobra, wchodzimy. Nether.
Meaning your daily commute to work will get
Hmm.
I tak to wygląda. Trzeba go jak coś to pomniejszyć. No dziś już będzie zdecydowanie łatwiej. Moim zdaniem on się od razu rzuca w oczy. Pytanie, czy jak ktoś go przybliży, nie no, widać trochę, że to jest Robert Lewandowski. Jest koszulka Polski.
Okej.
Ja bym to trochę powiększył. Coś takiego.
Jest to, jesteśmy.
I Roberta widzimy, ale nie do końca.
Tutaj jest no, kolejny segment, ale jak widzicie nie wyszedł, bo chciałem, żeby to było ogień, a nie ma.
Trochę się powiększyłem, trochę się wyrówna, Ja bym go jeszcze tak minimalnie schował stronę. Jest, nawet ta ręka też jest dobra.
Mm, dobra.
Tak, o. I tak zostawiamy.
To jest y, Michał tam to komisji i innych tam takie.
Chciałbym, żeby się wszystkie zdjęcia.
Y, mój dom netherowy.
Zapisuję to potem.
Oczywiście.
To jest mega dobre, bo ludzie nie zwracają uwagi, wydaje
Okej. No i tu po prostu wejście na do no ten, nie wiem jak to się tu tak blisko znalazło, ale teraz na razie ten możemy iść już do endu, a z endem albo pewnie za niedługo pojawi się odcinek, bo coś, bo coś mega ciekawego zrobiłem.
Serio, zostawiam to tak jak jest. Jestem że zdjęcia Instagrama Serio, to jest najgorsze Chyba to zniszczę. Zdjęcia z tego odcinka zniszczę Instagrama. Dobra, tak się raczej
O, kolejna baza ca-, całej naszej ekipy Feliwowic.
Przyjmiemy zdjęcie i stary, ja mam przerażonym piłkarzem,
Po prostu niech wyjdę.
fotkę na telefon, właśnie sobie wysłałem i już mam pomysł który damy.
Dobra. Nie wiem, czy to pokazywać, czy nie.
Tak jest, wchodzimy na Instagrama, nowe zdjęcie, widać Robercika, i dajemy od razu opis, a wy mówicie piłkę nożną, to jest na
Mm, nie pokażę. Jedyne, co wam pokażę, to ten budynek. To jest wejście. Tutaj mamy takie prawdzi-, prawdziwe... E, nie! O mój Boże, weszłem do endu.
Ile osób zobaczyło Roberta Lewandowskiego tego na moim kanale?
No to pewnie wytnę. E, po prostu chcę wejść do środka, żeby wam pokazać, jak tam wygląda.
Lajków najlepiej, tutaj mamy dziewięć tysięcy. Mamy sto czterdzieści trzy komentarze, czyli więcej niż poprzednie zdjęcie. Zobaczmy komentarze w takim razie. Pytanie było, a wy lubicie piłkę nożną? Kocham. Nie lubię. Kiedy gramy? Piłka. Co robi Robert Lewandowski zawodowo?
Okej, środek tak wygląda. Oczywiście do portalu nie wchodzimy, to zobaczycie na osobnym odcinku, który już pewnie się pojawi za niedługo, bo już powoli projekt będzie koń-, sko-, prawie, bo już jest prawie skończony.
Pierdziele. I to wymyśliłem. A ten lewy co?
Ten Lewandowski. Robicie to. Okej, w takim razie Robercika zauważyło sporo osób.
Dobra. No to ten.
A pod pierwszym zdjęciem nadal
Najszczególniejsze budynki to tu, ten apartament cały. Już go widzieliście wcześniej nawet.
Tylko że nie będzie
No, apartament nie jest taki ważny.
Nie jest
Tu możemy się rozejrzeć po sklepie Tokamisi.
Mariusz Pudzianowski.
Oczywiście tu są itemy. Ogólnie jeśli chcecie usłyszeć historię tego całego świata, jak on się totalnie przemienił, bo to już za chwilę będzie rocznica, w marcu już rocznica będzie tego świata, bo to jest mój jeden z pierwszych światów to w Minecraft, który stworzyłem sobie kiedykolwiek.
Mhm. Coś takiego wielkiego.
No, okej. Tutaj mamy takie coś, tutaj mamy różne rzeczy takie, tutaj mamy wyjście, no. Aquapark jest. Tu so, do sądu możemy polecieć.
Też będzie. No ale fotki
Ty, chciałem wlecieć, ale nie wyszło trochę.
na Instagrama.
No nic. Oj, to zniszczone, to muszę naprawić. Tu jest moje miejsce, sen tego co wybiera. No i nie, nie za dużo ważnego tu jest w tym.
U mnie w łóżku. Teraz zostało mi to zdjęcie opublikować na Instagrama
Oczywiście mój kit shop nie jest ważny, ale fajny jest, bo kity można kupić fajne. Możemy zobaczyć bank Boniego, bo też trochę, trochę pięknie wygląda tu.
polega, że te trzecie przybliżenie.
No, ładny jest. Tam jest bank, ale nie będę pokazywać, co tam jest.
Czekamy na reakcję ludzi.
Tam, tam nic nie ma ciekawego.
No jest jak jest, o to chodzi.
No, ale środek mega ładny.
Zobaczymy, co za około dwadzieścia cztery godziny.
Chciałbym umieć tak budować.
Ile osób zauważyło to,
Ale wiem, że to Kamisia pomogła.
Witam w kolejnym dniu
O, mój escape room mogę wam pokazać.
A my sprawdzimy, ile
Chociaż nie, nie będę pokazywać, że, że, żeby, żeby nie każdy wiedział, jak go przejść.
zdjęcie Nie sądziłem, że zrobi dziesięć koła.
No. Szkołę mamy niedokończone.
Z telefonu i
Możemy zobaczyć sobie policję.
komentarze. Nic nie dało.
Dobra. Idziemy do, na policję.
Co to za
Trochę już się działo tu. No. Cela obsydianowa, zwykłe cele.
Pudzian? Chyba co tam robi Pudzian?
A tutaj mamy fajne siedzonka.
Do kolega w łóżku. On dobra,
Hehe. Fajne siedzonka kolorowe.
Maksiu
Oj, nienawidzę czasami tego. Mi się ten Minecraft zacina i mi się niszczy coś.
Jest mocno widoczny.
To nieważne, to nieważne, to nie. Możemy się rozejrzeć po środku te, tego domu tu właśnie, tego pana Boniego.
Sporo osób, ale
Ale please dajcie subami. Tu ma swoją zbrojkę. Jest
największy Polak, największy Polak w Polsce został zauważony przez was diametralnie.
Boni. Już nie być zły.
Nie zauważył po prostu.
Ja to po filmie naprawię.
Reakcji, co zrobicie, gdyby
Okej? No, nieważne. Sorry, sorry mega. Bo chciałem tylko sprawdzić.
się. Dzięki.
Mam nadzieję, że to nie jest
Mieczyk diamentowy ma. Biblioteczki inne. Uuu, wanna. I like this. Akwarium, które nie wyszło tak naprawdę. Chyba. Nie wiem. Dobrze. Tutaj mamy taki piecyk choćby. Ala piecyk. Jego pokój gamingowy, minecraftowy. Ogólnie tu ma takie, takie coś do jedzenia. Użył lifehacka do pizzy. Tu ma takie fajne rzeczy.
Na seans zaprasza Atlas Grunt N K P.
Okej. Okay. No, rekord Guinnessa, tam, tam, nieważne. Dobra. No i możemy lecieć tu. Okej. No i ten, możemy się jeszcze rozejrzeć po supermarkecie.
Człowiek narzeka, ale prawda jest jednak taka, że my to po prostu lubimy.
Dobra.
Jest
Tu wszystko fajnie, linijki jedzenia. Aha, zapomniałem wspomnieć o, je, o jego parku własnym.
i na nikogo nie musisz.
Bardzo, bardzo fajne, bardzo fajne.
Poza tym ja lubię budować, konstruować.
Ui, latam. A w ogóle znacie ten bug, że patrzcie. Patrzcie do tego roku, ja wam tak.
Pojęć. W tej branży nie sposób się nudzić.
I, i. No. No co jest? Halo? Gdzie moja elytra zniknęła? No, po, no niemożliwe, nie? Dziwne. No to chyba na tyle. Nie wiem, co jeszcze pokazać. Boni, jeśli czegoś zapomniałem, a tego, tu to jest takie. Oczywiście, jeśli Boni czegoś zapomniałem, to pisz w komentarzach. No, a to na tyle. Na razie. Cześć!
I po kilku latach zdasz sobie sprawę,